Sędzia główny dzisiejszych zawodów ze swoim sztabem, kolegami, za co serdecznie dziękujemy i wręczamy nagrody. Za miejsce trzecie troć wagi dwa kilogramy pięćset sześćdziesiąt. Tak. Proszę bardzo, o ogłoszenie zawod wyników zawodów wędkarskich podczas dziewiątej biesiady łososiowej poprosimy pana Jerzego Mazura.
Witam Was serdecznie, koledzy, koleżanki, koledzy. Zakończyliśmy dziewiąte y, biesiadę łososiową. Przez całe zawody żadnych skarg nie wpłynęło, chyba że w tej chwili są jakieś skargi do komisji odwoławczej. Nie ma. Uważam, że w czasie naszych zawodów wszyscy stu czterdziestu trzech zawodników brało czynny udział w zawodach i trzech szczęśliwców zostało tutaj wynagrodzonych. I tak, pierwsze miejsce w dniu dzisiejszym zajął Marci, Marcin Strzelecki, Karlino. Złowił rybę, bardzo proszę, rybę o wadze sześć zero dziesięć. Drugie miejsce zajął kolega Dariusz Krakowiak, ko-, Kołobrzeg, koło numer siedemnaście. Ryba o wadze trzysta, trzy tysiące siedemset, trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt pięć deko, czyli trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt pięć punktów. To jest Kołobrzeg. Trzecie miejsce zajął pan kolega Jarosław Szydłowski, Koszalin. Ryba dwa, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt kilo gram. W związku z tym, koledzy, bardzo wam serdecznie dziękuję.
Nie wchodzimy w obiektyw.
Było ciężko, woda jest jaka, jaka jest, ale wam się poszczęści-, poszczęściło. Mamy jeszcze jednego kolegę. Mamy jeszcze jednego kolegę, który chciałby coś ogłosić. W związku z tym bardzo proszę kolegę o ogłoszenie swojego tutaj naszego i wniesienie wniosku.
Witam brać wędkarską. Podczas wędkowania zgubiłem etui y, z przynętami. Zna- był wędkarz, który znalazł je i chodzi po łowisku, pytał, czyja to własność. Odebrałem, chciałem z tego miejsca serdecznie podziękować. Nie chciał podać nazwiska, podał numer sto szesnaście. Serdecznie dziękuję.
W związku z tym kolega z numerem sto szesnaście, bardzo proszę tutaj o wyjście na scenę, dlatego że y, pan wójt ufundował nagrodę Fair Play dla tego kolegi. Idzie, idzie ten kolega, nie chciał się ujawnić, no trudno, będzie musiał. Serdecznie gratuluję. Już minutkę.
Proszę bardzo.
To znalazł Mich- Michał Kamiński i, i Kluk. Tak samo ze mną razem. W trójkę byliśmy, nie? Ale mówię, tak samo im, im trzeba też podziękować, nie tylko mnie, nie? Bo nie jestem ja sam.
W związku z tym co trzeci dzień nosi, nosi jeden tą torbę wędkarską. W związku z tym bardzo serdecznie dziękuję kolegom całej trójce, ale że jeden został wy, wyznaczony przez nich, bardzo im, bardzo im gratuluję. Takiej postawy życzę wszystkim kolegom, a na pewno jest taka. No i przystąpmy do tego najważniejszego. Pierwsze miejsce i wędka ufundowana przez pana wójta gminy oraz tutaj ten zestaw, zestaw oraz, oraz ta najważniejsza nagroda, łosoś.
Proszę Państwa, to jest jedyna w swoim rodzaju na całym świecie nagroda y, wędkarska i w ogóle nagroda. Nikt takiej statuetki nie ma, oprócz tych osób, które w przeciągu ostatnich lat zostały królami Parsęty. To jest łosoś królewski i y, nie pamiętam ile, bo były lata takie, że nie było ryb, więc wtedy nie wręczaliśmy, ale chyba więcej jak pięć w świat nie, nie poszło. To, to być może jest szósta, także gratuluję tego jedynego w swoim rodzaju trofeum. Jest to wzorowane na pomniku. Autorem jest rzeźbiarz Romuald Wiśniewski i bardzo gratuluję. I szczęśliwy jestem, że ryby takie dorodne padły, bo wszyscy zapowiadali, że nic nie będzie. <laughs> A tu proszę bardzo, jakie piękne ryby. Także gratuluję panowie wszystkim trzem. Natomiast król, król jest jeden.
Dziękujemy serdecznie, prosimy o wręczenie nagród na najlepszej trójki w tym roku w zawodach wędkarskich. I za chwileczkę będziemy losować, jeszcze mamy nagrody rzeczowe. Przypomnę, na miejscu pierwszym Marcin Strzelecki, Karlino, miejsce drugie Dariusz Krakowiak z Kołobrzegu, miejsce trzecie Jarosław Szydłowski z Koszalina. Chwila dla paparazzi. Facebook będzie się grzał za chwileczkę. I to dobrze, bo pierwsze miejsce Marcin z Karlina.